Witajcie, kochani. W związku z zapytaniami, które ślecie mi na priv, a propos wczorajszego filmiku o uwalnianiu rzeki wody żywej i w ogóle o potokach rzeki wody żywej, które płyną spod Bożego Tronu. Pytacie się mnie, w jaki sposób uwolnić te rzeki, w jaki sposób uwolnić to, co dał nam Bóg Ducha Świętego z Jego mocą, z Jego uzdrowieniem, z Jego życiem. I podzielę się z Wami tym, co ja praktykuję, co ja odkryłam. Odkryłam mianowicie to, że żeby skutecznie przeprowadzić walkę z diabłem, najpierw trzeba skutecznie przeprowadzić walkę z samym sobą. Słowo Boże mówi w Księdze Przypowieści, szesnasty rozdział, bodajże trzydziesty drugi werset, że kto opanowuje siebie samego, więcej znaczy niż zdobywca miasta. I ja w to głęboko wierzę. Co to znaczy? To znaczy, zanim przystąpię do ataku na diabła, zanim zaatakuję jakąkolwiek ciemność, czy brak, czy chorobę, najpierw zaatakuję swoje wątpliwości, swoje negatywne myśli, zniechęcenie, osłabienie, zmęczenie, niedowiarstwo. Zaatakuję wszystkie te rzeczy po to, żeby wygrać wszelki atak z diabłem. I w jaki sposób ja to robię? Bardzo prosto. To jest klucz, który daje nam Biblia, bardzo skuteczny i bardzo mocny. Ja po prostu modlę się innymi językami. Modlę się innymi językami, czasem kilka godzin, czasem kilka dni, a czasem kilka tygodni, tak jak Duch Święty prowadzi. Kiedy modlę się innymi językami, angażuję w to nie tylko swoje usta, ale całe swoje ciało, swoją duszę, swoje serce, swój umysł, tak jak mówi Boże Słowo. Żeby robić to z całego serca, z całej duszy, z całego umysłu i z całej mocy swojej. Kiedy się modlę, chodzę, gestykuluję, robię prorocze gesty, tańczę, śpiewam, podnoszę głos, przyciszam głos, daję się całkowicie prowadzić Duchowi Świętemu i kończę dopiero w momencie, kiedy czuję, że Duch Święty mnie z tego uwalnia. To znaczy w momencie, kiedy moja wiara już jest tak podniesiona, kiedy mój wewnętrzny człowiek jest tak zbudowany i te rzeki wody żywe nie tylko już płyną we mnie, ale zaczynają się ze mnie wylewać na zewnątrz, wtedy wiem, że to jest ten moment. To jest ten moment, kiedy mogę zaatakować diabła, ponieważ stoję w całkowitej pewności i zgodzie ze Słowem Bożym, bo jestem w ogniu Bożym, naładowana Bożą energią, jestem naładowana Bożym Duchem i wiem, że w tej sytuacji diabeł nie ma żadnych szans, ciemność nie ma szans, śmierć nie ma szans, ponieważ jestem wypełniona, przepełniona właśnie tymi potokami żywej wody, które wypływając ze mnie, pochłaniają to, co stoi na mojej drodze, to, co pochodzi z piekła, to, co jest niezgodne z Bożą wolą. W ten sposób ja podchodzę do tego, kochani, i zachęcam Was, żebyście też to robili, zanim zaczniecie modlić się o samych siebie. Walczcie o wolność od wątpliwości i zniechęcenia, abyście mogli przystąpić w pełni wiary i uwolnić to, co jest w was, tą moc, którą Bóg was obdarzył. I obserwujcie, co się będzie działo. Błogosławię was w imię Jezusa Chrystusa. Niech to będzie dobry dzień dla was. Amen.